Siema, siema widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Gramy sobie dzisiaj Skywarsy. Tak, Skywarsy po raz drugi. Były Bedwarsy trzy dni z rzędu, to teraz Skywarsy. No, lecimy. Yy, um, dla ciebie bardzo ważną um, prośbę. Proszę ciebie, abyś zostawił suba, a ja teraz zginę, walcząc z tym chłopem. Nie. Nie zginąłem, dobra. Ale go zabiłem. Easy. Easy peasy. Dobra, do góry zawsze na środku trzeba. Ja mam drewniany miecz. Nie wiem, no. Co ja mam zrobić? Tutaj mam chłopa. Na razie będę tutaj zabudowywał, ponieważ nie chcę... Nie no, na wędkę. Więc tutaj zrobić taki prowizoryczny mur, że tak powiem. Nie wiem, no. <clears throat> Mam coś takiego. Tam miałem chłopa, widziałem. Widzę tutaj chłopa. Nie wiem, nie wiem, kurde no. Nie da się. Co to ma znaczyć? To była jakaś arena szpacuchów. <clears throat> Znaczy, ja nie. Dobra, ta mapa jest tutaj, że lecę po tą skrzynkę. Tutaj nie ma... Co? Co to jest za mapa? A dobra, już wiem, że w środku jest jeszcze skrzynka. To dziwnie. Dawno na niej nie grałem. Chyba. W sumie nie pamiętam jej za bardzo. Jest jeszcze druga, podobna bardzo. Też ze smokiem.
Nie. To jest ta sama mapa, tylko że to jest... A dobra, tylko że inne domki są czasem. Bo są rogi i są zwykłe. Dobra. Ludzie. Jak ja to wygram, zostawiasz suba. A jak ja to wygram, to zostawiasz i lajka, i suba. Widzisz? W sensie jak przegram, zostawiasz lajka i suba. Jak wygram, zostawiasz lajka i suba. I tak. Widzisz? Jakie dobre? Ale staram się, gość. Robię filmy codziennie. No, naprawdę, zostaw suba. Jak nie zostawisz, to potnę się. Dobra, mam dwóch typów tutaj. Mam high grounda mam przynajmniej. Dobra. To jest limit bloków. <clears throat> No kurczę, proszę nie zabijaj mnie, proszę nie. Proszę nie. No mam dwóch. Dwóch na jednego to bandę łysego i cicho, bo co to w ogóle było? Takie rzeczy to nie w Polsce. Dobra. <clears throat> Gram sobie nexta, ale pamiętasz, widzisz? Pamiętasz, co mówiłem? Jak przegrasz, zostawiasz lajka i suba. No widzisz? Zostawiasz lajka i suba. Więc przynajmniej na coś się to opłaciło. To było specjalnie, no na pewno, gościu. Infinity. O, widzisz? Widzisz szczęście początkującego. Znaczy, ja jestem początkujący, jestem za- zaawansowany. O! Teraz wszystko się zgadza. Jak zrzuciłem? Pipa. Hmm? Bardzo mądry. Rozsądnie powiedziane. Ej, myszka mi się poruszyła sama. Co jest? Ej, co jest w ogóle? <clears throat> Dwa łuki. Dobra, jak mi się skończą strzały, muszę pilnować strzału. Będę używał drugiego. Hm.
Fire Aspekcik. No co jest? Ja nie umiem wygrać nawet jednej rundy. Hmm. Ludzie. Ja miałem dwa kile. Widzicie to? Mamy dwa kile. Jesteśmy najgorszymi graczami na świecie w Skywars, ale jesteśmy, no ja jestem, no pewnie wy jesteście kilka razy lepsi ode mnie. Napiszcie, czy gracie, na jakim serwerze gracie. Bo kokscraft, a fajne jest. Co mogę powiedzieć o nim? Spadaj, spadaj ode mnie, spadaj ode mnie, grubasie, spadaj, grubasie. Spadaj, grubasie. Weź siebie. Budujemy się. Nie bij, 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 nie bij. Ja siebie zabiję, ale ty masz mnie nie bić, okej? Zrozumiano się? Zrozumiałeś mnie, czy nie? Bo jak nie, to nie. Ale jak tak, to tak. Mam chłopa, ej, czemu on mnie nie bije? Jakie dziwne. Dobra. To jest pięć i pół, to jest sześć, dobra. Gdzie jest ten chłop? Ten drugi. Tam jest, dobra. Mam pomysł, taki dziwny. Dobra. Trzech graczy. Nie wiem. Tam jest jeden i tam jest jeden. Dobra. <clears throat> Mamy to. To jest dobre. Dobra. Woda, bloki, jedno jajko mam.
Dobra. <clears throat> Lecimy tutaj. No tak. Rozpoczęło pomniejszanie się strefy. To szybko lecimy po itemy. Ja przestraszyłem się, że spadnę, dlatego jak coś. Tak jakoś wolno było. Dobra, nie mogę więcej wziąć. Śnieżki zamiast tego, nie wiem, coś takiego weźmiemy. I będzie idealnie. Tylko jeszcze to. Nie, nie, nie. No nie. Nie, no ja pier, papier, kurde, kurczę. Co ja właśnie odwaliłam? <clears throat> Dobra, widzowie. <sighs> Na dziś to tyle. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i no, zalajkuj ten film, zasubskrybuj kanał, a ja się z wami żegnam, no. Cześć!